Witajcie, kochani, po długiej nieobecności pokazałem się wreszcie. Jestem tutaj z wami, bez względu na to, czy nagrywam, czy nie nagrywam. Obserwuję każdego z was i widzę, co się dzieje. Gdzieś odcienie mi po nosie lecą. O, tu mniej. O, tak, będzie profil. <laughs> Dużo się zmieniło. W zasadzie życie toczy się dalej. Każdego z was z osobna, także i wszystkim razem. Nie będę dzisiaj długo nagrywał, bo też czasu nie mam za wiele, lecz postarałem się wygospodarować jego trochę po to, by móc pokazać się i odezwać się wam. U mnie się nic nie dzieje, no. Wszystko jest jak było, pod warunkiem, że mam więcej obowiązków, które ograniczają moje możliwości związane z wyjazdami na spotkania. Tak jak już poprzednio mówiłem w ostatnim odcinku, nic się nie zmieniło, więc sytuacja jest taka, jaka jest i trzeba się dostosować. Także ja mogę, będę organizował tak jak u siebie co roku i na tym się skończy. Możliwości moje są bardzo ograniczone, ale jeśli będzie taka możliwość, to gdzieś wyfrunę na, na jakieś spotkanie, co nie znaczy, że akurat tak się stanie. To jest takie moje chcenie, bo w zasadzie byłem za tym, żebyście organizowali też w własnym zakresie takie spotkania i fajnie, bo coś się dzieje małego, ale zawsze to jest coś. A co jeszcze? Pozdrowienia z niebiańskiego świata, z naszego oryginalnego domu ślę każdemu z was z osobna. Ci, którzy angażują się w to, co się tu dzieje, interesują się bezpośrednio, jak to wszystko przebiega, jak te procesy związane z, <clears throat> z waszym nastawieniem do y, spraw związanych z naszym odejściem z tego świata i powrotem do domu niebiańskiego, jak to wygląda. I oni zawsze będą mieć taki podgląd na sytuację i, i mają. Ci, którzy tu się zaangażowali w te tematy, Można, jak to powiedzieć, pośrednio, czyli z tamtej strony oraz bezpośrednio ci, którzy tutaj przyszli. No i wiedzą, że to są te osoby, a, a nie, że nic nie wiedzą. Jest kilka osób, które ma świadomość tego, o co tu chodzi <clears throat> i skąd się pojawili, po co się tu urodzili w tym świecie. To nie jest proste, żeby się obudzić i to bezpośrednio mieć tą wiedzę. No ale cóż, każdy sobie organizuje to przyjście tutaj według własnych kryteriów. <clears throat> Jednym się udaje obudzić, innym nie. Tak to jest, że nikt ci na siłę niczego nie oferuje. Jak się uda, to się uda. No, są jeszcze pomocnicy, tylko że trzeba ich słuchać. Nawet trzeba wiedzieć, że oni są. Bo to sama modlitwa Aniele Stróżu, no to, to już dużo mówi, lecz trzeba też i z nimi mieć jakiś kontakt, choćby w jedną stronę, czyli z naszej strony w tamtą stronę, <clears throat> próbować z nimi rozmawiać. No, oni raczej nie ingerują bezpośrednio w wasze sprawy, ale pośrednio to tak. Tego niekiedy nie widać, ale można to pewne rzeczy skojarzyć. No cóż, od ostatniego razu udało mi się znaleźć wydawcę tej historii, która oczywiście przez nikogo nie została jeszcze w ten sposób napisana. Ja to w pewnym sensie autorsko opracowałem. <clears throat> Wyszła książka. Oczywiście muszę się pochwalić, nie wiem, czy ja mam to tak pokazać, czy tak. Coś tu widać. Mnie też. Nie wiem, czy to nie jest odwrotnie, ale mniejsza o to. Wyszła książka, która przedstawia obraz tu naszej ziemi w chwili, kiedy przybyli nasi przodkowie. Bo to nie jest tak, jak to z tą małpą, że bogowie stworzyli <clears throat> człowieka, ale na, stworzyli sobie tu pomoc na obraz i podobieństwo swoje, no bo byli bardzo podobni do nich. <clears throat> Jako pomoc domową, kuchenną. Ktoś musiał koło nich robić, no. Dokładnie rzecz biorąc, służących. No niestety, ale tak to jest. Żadne ideologie kościelne tego nie zmienią, bo nie o to chodziło. A ci, co stworzyli ideologię kościelną, no to wy, wy, Gumkowali wszystko, co niepotrzebne, żeby stworzyć jakiś wizerunek nie wiadomo kogo i nie wiadomo czego. No w zasadzie wiadomo, chodziło o jakieś boskie podejście do tematu, no ale tym się już nie zajmujemy, bo większość was, z was wie, że Biblia jest archaizmem. <clears throat> Jakby na to nie patrzeć, trzeba to brać bardzo, jak przez sito przelać wiele informacji, które do niczego nikomu nie są potrzebne. Zostały stworzone na zamówienie. Już dużo informacji zostało ujawnionych, że te księgi były fałszowane. Po to, żeby wygumkować to, co niepotrzebne, <clears throat> a to, co miało zostać, jeszcze bardziej uwydatnić i stworzyć własną ideologię religijną. No. To jest, nie wiem ile minut. siedem minut. No może do dziesięciu dojdę. Kochani, postarałem się w tej książce, bo wrócę do tematu, bo wydałem ją w wydawnictwie, które ja wszystko kontroluję. Nikogo nie pytam się o zdanie, ani o to, czy, czy mogę, czy nie mogę. Mogę na bieżąco y, edytować tekst, co w miarę jak mi nowe tematy dochodzą. Jeszcze tam parę rzeczy dorzuciłem do tej książki. Także bardzo łatwy i prosty sposób na wydanie własnej książki. To tyczy się każdego. Jeśli ktoś będzie potrzebował informacji, ja przekażę. Mogę podać link. To się w zasadzie nazwa Ridero. Ridero jest tą księgarnią. Wystarczy zalogować się, reszta już jest tam. I stajecie się już prawie tacy wydawcami, ze względu na to, że możecie już tworzyć wtedy własne książki. Bardzo proste. <clears throat> Może sprawy techniczne niekiedy będą trudne, ale od tego można zacząć i stopniowo przechodzić dalej. Jest też pomoc techniczna, w razie czego oni Wam pomogą zrozumieć pewne rzeczy. I cała promocja, wszystko spada wtedy na autora, bo jeśli autor nie wyłoży żadnych pieniędzy, na początku tak bywa, że nie każdy je ma do dyspozycji na takie cele, trzeba samemu zadbać o promocję, bo sama się nie sprzeda. Jeśli to przechodzi przez księgarnie stacjonarne, to znowu tam się wiąże tym, że oni większość kosztów biorą na siebie, jeśli zdecydują się na druk, a to nie jest takie proste, bo muszą to przekalkulować. Nie opłaca się to, nie. Tutaj wszyscy zajm- każdy autor zajmuje się osobiście promocją swojej książki. Ja też tu próbuję dotrzeć do jak największej grupy odbiorców.
Tak wygląda. Jeszcze raz pokazałem. <clears throat> Czasy bardzo odległe, nawet nie starożytność. To, co było przed, czyli cywilizację. Nie każdy to rozumie, ale ja wiedziałem już od dawna, że coś w trawie piszczy, bo, bo takie, takie miałem odczucia i faktycznie ja już tu byłem parę razy, dlatego dla mnie to nie było żadna jakaś fikcja czy coś, tylko coś, co trzeba jeszcze odkryć do końca i poznać. No tutaj jest bardzo dużo, w zasadzie cała ta pierwotna historia, dopóki byli bogowie. Do, prawie do samego końca, bo tu chodziło o to, żeby podzielić to na okresy. Starożytność to już były, będzie następnym okresem, w którym oni zaczęli wycofywać się. No nie tak od razu, ale stopniowo likwidowali i opuszczali ziemię po to, żeby zostawić już tych ludzi samych sobie. Ze względu na to, że się tak zorganizowali już na pewnym etapie przed starożytnością, przed rokiem czterotysięcznym, przed naszą erą, że taka była decyzja i tak się stało. No ale to jest pierwszy okres, w którym te cywilizacje od początku do końca w zasadzie istniały. Czyli do czterotysięcznego roku przed naszą erą. Oczywiście byli jeszcze dłużej, ale już ta ich polityka trochę się rozluźniła w stosunku do ludów, które chciały tworzyć własne struktury na, na bazie państwowych w zasadzie, <clears throat> od podstaw. No, ale to mniejsza o to. Jestem, kochani, ja z wami tutaj operuję. No nie mam czasu, ale może mi się kiedyś zdarzy, że coś nagram. I, i to tyle na, na tym. Błogosławię wam wszystkim i idźcie za głosem serca. Niech to serce kieruje waszym umysłem, żeby to nie było w odwrotną stronę, bo szkoda tego czasu waszego, bo umysł idzie własną drogą. A jednak serce to jest serce, kochani. Można nim sterować i iść piękną drogą, wspaniałą. Chociażby sta- nawet jeśli by wam nie wychodziło, to starajcie się spojrzeć na serce, żeby to ono wam nadawało rytm. Jest to naprawdę piękne. I uśmiechajcie się do siebie, nawet do tych, których nie znacie. Dawajcie im poczucie miłości. To chociaż tego dobra, jeśli nie miłości. Dobrem zdobędziecie niebo. I ja wam to mówię i zapewniam, że tak może się stać. Pa, kochani, na razie.